Tak sobie myślę, że każdy facet potrzebuje golarki. Nieważne, czy masz brodę i tylko podgalasz pewne części zarostu twarzy, czy jesteś fanem golenia się na gładko. Oprócz y, trymera, maszynki potrzebujesz golarki. No i najlepiej, żeby ta golarka była funkcjonalna, dobrze działała, goliła na zero, żeby była kompaktowa, tak żebyś mógł ją wszędzie zabrać, żeby była niedroga, no i jeszcze może żeby fajnie wyglądała. I o takiej golarce Ci dzisiaj opowiem, a jest nią Wahl Travel Shaver. Siemanko, z tej strony beardrust, witam Was na moim kanale i zapraszam Was do recenzji. Lecimy! Golarka Wahl, o której dziś mowa, pochodzi z linii produktów Wahl Home Products. Jest to linia oferująca sprzęt głównie do użytku domowego. Wahl Professional to linia przeznaczona dla profesjonalistów, barberów, fryzjerów, pracujących w salonach i zakładach fryzjerskich, którzy oczekują od sprzętu wytrzymałości i niezawodności. Jako że jestem zarówno barberem, jak i domowym użytkownikiem, postaram się dziś spojrzeć na golarkę Wahl z obu perspektyw. Pudełeczko z golarką jest niewielkie, ale kryje w środku sporo ciekawych rzeczy. Prócz kartonowego opakowania otrzymujemy golarkę Wahl, dokładny model to trzy sześć jeden pięć, eleganckie metalowe pudełko na sprzęt, które pomieści wszystkie akcesoria, kabel sieciowy do ładowania, komplet dokumentów, materiałowy woreczek do przechowywania golarki, dodatkowe ostrze i folię, szczoteczkę do czyszczenia. Golarka Wahl Travel jest niewielkich rozmiarów. Można powiedzieć, że wymiarem przypomina nieco większą zapalniczkę, która mieści się w jednej dłoni. Jest bardzo lekka i kompaktowa. Wykonana jest z, z czarnego i złotego tworzywa sztucznego. Cała pokryta jest jakby warstwą gumy lub farbą typu softfill, która znacząco zwiększa chwyt i pewność pracy. Złote wstawki na bokach i logo marki w centrum golarki nadają jej wyglądu premium. Z przodu poniżej logo mamy małą lampkę L E D, która informuje nas o stanie baterii. Z boku znajdziemy przycisk włącz-wyłącz, na spodzie wejście na ładowarkę. Golarkę można używać po zdjęciu zatyczki zabezpieczającej ostrze, która znajduje się na górze sprzętu. Odsłania ona wtedy złoty element, w którym kryje się folia, a pod nią ostrza. Tą złotą górną pokrywę można zdjąć w celu wymiany ostrza lub folii, czy po prostu wyczyszczenia sprzętu.
Tak jak mówiłem, golarka jest niewielkich rozmiarów i jest bardzo lekka, bo waży tylko dziewięćdziesiąt gramów, a jej pełne wymiary to sto na czterdzieści sześć na osiemnaście milimetrów. Moc to trzy waty, naładowana do pełna pozwala na czterdzieści pięć minut pracy. Tak jak obiecałem, o pracy z golarką Wahl opowiem Wam z dwóch perspektyw. Najpierw zaczniemy z perspektywy użytkownika domowego. Golarka przeznaczona jest głównie do pracy właśnie w domowym zaciszu lub na wyjeździe, kiedy potrzebujemy szybko podrasować swoją brodę. Sprzęt jest mały, lekki i poręczny, zmieści się w każdej kosmetyczce, torbie i tak dalej. Spokojnie nada się do podgalania mniejszych obszarów twarzy, na przykład szyi, policzków czy okolic ust i nosa. Podgalanie z golarką Wahl to niewątpliwa przyjemność. Shaver, e, goli na zero blisko przy skórze, nie ciągnie włosów, pozostawia skórę gładką i bez podrażnień, bez różnicy czy golimy się z włosem czy pod włos. W kilka chwil możemy również ogolić całą twarz. Pamiętajmy jednak, żeby najpierw maksymalnie skrócić włosy trymerem, aby golarka mogła swobodnie pracować. W domu akurat nie musimy się spieszyć, więc jak ktoś ma twardszą brodę, to trzeba poświęcić ciut, ciut więcej czasu. Jeśli chodzi o pracę w salonie barbershopie, czy jest w ogóle sens używać podróżnego shavera w barbershopie? Otóż moim zdaniem tak. Co prawda golarka Wahl nie działa z taką mocą jak inne sprzęty tego typu dostępne na rynku i nie jesteśmy w stanie w krótkim czasie ogarnąć klientowi wysokiego skin fade'a czy brody, szczególnie jeśli ma twarde włosy, ale za to idealnie sprawdzi się ten malutki sprzęcik w pracy detalicznej, a ta jest bardzo ważna w zawodzie barbera. Czasem właśnie mały włosek, jeden szczegół zaważy o tym, czy dany klient wróci do nas, czy nie. Wygolenie pojedynczych włosków z okolicy nosa, ust czy uszu już nie będzie stanowiło problemu. Golarka Wahl dociera wszędzie, do tego jest w miarę cicha, więc klient na fotelu nie odczuwa dyskomfortu. I szczerze mówiąc, zdecydowanie częściej używam jej w salonie niż w domu. Jest bardzo przydatna, a przez swoją prostą budowę również bardzo łatwo się czyści. Podsumowując, Wahl Travel Shaver to mały, elegancki i zgrabny sprzęt, który każdy facet powinien mieć w domu, torbie podróżnej i tak dalej. Nie dość, że fajnie wygląda, to jest bardzo funkcjonalny. Golenie brody czy odświeżenie konturów to jego chleb powszedni i radzi sobie z tym bardzo dobrze. Zdaje egzamin również w salonie, barbershopie, gdzie liczy się każdy szczegół. Do tego dostajemy całkiem pokaźny pakiet akcesoriów. Dwa lata gwarancji, a to wszystko za niecałą stówkę, co uważam za bardzo przyzwoitą cenę. Wahl Travel Shaver kupisz w sklepie e barbershop kropka p l.
Ja akurat stamtąd go mam. Eee, serdecznie polecam wypróbować, jeśli jesteś typem tego zabieganego faceta, który brodę ogarnia na szybko w podróży lub w hotelowych łazienkach. A jeśli jesteś fryzjerem, barberem, może też ułatwić Ci pracę nad detalami w trudnych miejscach, gdzie po prostu większe sprzęty nie mają dostępu. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym materiałem, że być może sięgniecie po ten sprzęt. Jeśli mielibyście jakieś pytania odnośnie golarki Wahl lub po prostu jakieś inne pytania niekoniecznie związane z tym tematem, zapraszam Was do sekcji komentarze, gdzie również na bieżąco przeglądam Wasze komentarze i staram Wam się pomóc, odpowiedzieć. Także jak coś, to walcie śmiało. I jeszcze raz bardzo dziękuję, z mojej strony to wszystko. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć.